Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Odyssey. Już w 13 odcinku, pierwszym z takim głosem. Normalnie. Dzisiaj sobie tutaj dalej w Megarze pociśniemy. Przepraszam was za taką długą nieaktywność, ale ten odcinek powinien pojawić się o północy, czyli idealnie w nowy rok. Więc życzę wam szczęśliwego nowego roku. I mam nadzieję, że będzie ten rok jeszcze lepszy i poprawi mi się, nie będę takim leniem i będę nagrywał odcinki. Jeszcze nie mam AC Valhalli, ale spokojnie spróbuję do 5 stycznia się jeszcze wyrobić. Więc mam nadzieję, że na tym kanale będzie seria z AC Valhalli. Mam taką nadzieję. No i cóż. Lecimy. Ciśniemy w Megarze. Ja teraz to nagrywam 13, jest godzina 13:11, 31 grudnia, więc już tam jeszcze dzisiaj. A jeszcze dzisiaj muszę wrzucić jeszcze jeden odcinek, czyli dwa odcinki jeszcze muszę wrzucić. No więc wrzucę najprawdopodobniej po tym odcinku, jak go nagram. Więc spoko, sprawdzę, czy się wszystko nagrywa, wszystko się już nagrywa półtorej minuty, jeszcze nawet nie zaczęliśmy grać. Fajnie, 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 fajnie. Nie wiem, dlaczego dźwięk mi się nie odbija. Mam nadzieję, że będzie dźwięk z gry. Mam nadzieję. Bo nie chciałbym, żeby ten odcinek był bez głośny. Aż w The Foresta jestem przyzwyczajony, żeby rwać to tam, a przecież nie. Jeszcze się nie można. Dobra. Wiecie co, tak szczerze? Może bym pocisnął do tego portu Nisaja. Ale najpierw jak jestem tu... Właściwie nie chcę jeszcze robić tego ostatecznego uderzenia. Nie wiem, czy tu w tym porcie Nisaja będzie jeszcze jakieś zadanie. Myślę, myślę, myślę. Bo nie wiem, czy to mnie pocisnąć teraz. Szczerze wam mówię.
A dobra, niech będzie, pociśnijmy do tego portu Nisaja. I tak nie zajmie nam to całego odcinka. Znowu dzisiaj raczej eksploracyjny odcineczek. Dopiero 14 będzie fabularny. Czekaj, tam ciągle mam jakiś perk. O, to było najemnicy, dobra. Może coś jeszcze przy... U, to było chyba zdolność. Czekajcie, tak. Okej. No to już pamiętam. Kurde, to jakieś pasywne by się przydało. Wszystko mam tutaj zaliczone. Jakiś pasywny perk albo do łuku. A gdzie jest ten, że możesz... O, to jest to, dobra. Są te fajne ten strzały. Tylko trzeba zrobić. A na razie to sobie ciśnijmy tam. Nie wiem strzelać. Jeszcze perka zużyłem. Ale tak szczerze, to pomedytujemy do nocy. Znaczy mają oznaczyć przeciwników. Trochę zwaliłem, ale dobra. Ale może być. Więc sobie tutaj pociśnijmy. Pum, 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 pum. Kogo my tu mamy? Ilu przeciwników? No ale to jest... To bardziej podchodzi pod warownię niż pod sam port. No ale... No, nie będziemy owijać w bawełnę. Na pewno nie oznaczę wszystkich. Jest to przecież niemożliwe, coś mi to się... O, widzicie. No dobra. Sprawdzę, czy jeszcze... Czy dźwięk się raczej, mam nadzieję, że się tutaj nagrywa. Czekajcie, zaraz cięcie zrobię. Dobra. Dobrze, że zobaczyłem to. To abyście mieli dźwięk, a wcześniej nie mieliście. Zauważyłem.
Careful. Don't want to be caught here.
Są ludzie. Trzeba przejść tak. Jak najszybciej ominąć i idziemy po tamtego. To byście w ogóle nie mieli dźwięku. Skry.
W sumie zobaczę. Nie. O, ja mogę go. No i zabity. No zginął. Tam. Mhm. Dobra, to jest bardzo niebezpieczne miejsce. Nie wiem. Czekajcie. Wcześniej tego. Na razie będę podnosił i wyrzucał te ciała. Aha. Nie ma sensu ich trochę. Jak szybciej trzeba się dostać do tamtego miejsca. Już tamten. O, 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 o. To jest Stalina. Czy pamiętam ten rozkład? No w miarę pamiętam te składy. No i teraz to już se mogą. Tamten jest tam. Jakby tego wyeliminować. Paliło się. Zgaśnij, zgaśnij, zgaśnij. Krzaki podpalić. Ale takie się chyba nie podpalają. No i widzicie, część ludzi śpi. Na razie w stronę kapitana. Czy się pali? No nie. Dobra. Na razie w stronę kapitana nie chcemy zmierzać. Polemarcha w tym momencie chyba śpi. Co jest dobrą informacją dla nas. Bo polemarchę na pewno nie wyeliminujemy od razu. Dobra, wróćmy tam. O kurde, aha, ja tutaj się nie wespnę? Chyba, że tego zawołam. Tu zawołamy. Później tamtego zabijemy jakoś. Okej, tu. O, tamten poszedł. Muszę tego wyeliminować.
Teraz tamtego. Idzie tu, a tu mamy polemarchę. To tam zobaczę to ciało tak. Chyba żeby go jedynką zrobić. A wiecie. Nie, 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 nie. No. Nie zabiłbym go, tak? Tamten zszedł. No to wycofanie i idziemy znowu w tamtą stronę. Na razie tutaj co? Kurde. Tutaj śpią. Tu jakiś... Fajnie jakby się rozeszli. Teraz są bardzo w jednym skupisku ludzi. Blisko siebie są. Nie są jakby daleko od siebie. Na przykład to jest kapitan, a tam od razu jest za przeciwnik. Jest ten kapitan. Teraz najlepiej tego by było wyeliminować, ale on idzie do wyjścia, gdzie zmierzają też inni. Może jakoś tego kapitana, ale... To był też krytyczny. Jestem. Dobra. 40% problemu zrobionego. Użyć perka. Ten śpi, kurde. Fajnie by było zabić. No ale idzie kolejny. Jak on idzie? No ale tam się ten się odwróci, jestem w dupie. O, no tak, tak. Nie, nie, nie. Nie wiem, jakim cudem mnie nie zauważył. Dobra. Ja się dalej nie... Kurde, i teraz wstał? Tu tak krótko spał. Dobra. Nie mogę z tym. Puściłem sobie mury. O. Ale fart. Teraz to był fart. Teraz... No i ten się znowu ruszył. No serio. Dobra. Serio atak. Uuu. I teraz to ja rozumiem. Już tamten idzie teraz tu.
Pum! I pum. No i to była dobra eliminacja. Teraz tamtego wyeliminować. Szybko. Tam jest jakiś... No. O. Szybciej, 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 szybciej. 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 Nie odwracaj się, nie odwracaj się. Nie odwracaj się, nie odwracaj się, nie odwracaj się. Bum! Dobra. Kapitan to... Gdzie dowódca? Kusi, żeby tamtego zabić z łuku, ale... No. Gdzie tu? Tego trzeba ci zabić. On pobiegnie tu. Dobra, on jest... I pół. No i zdążył zareagować, ale... Nie spodziewał się śmierci. O kurde, polemarcha. A to niech on sobie zobaczy te ciała. Szczerze, to bym zaczął do niego strzelać. I on może by zawołał na alarm.
Let's see how long you can bear this.
Rzuciłam jedynkę. Ile jeszcze typów nam zostało? 3? Przesiedliliśmy ten... To jeszcze on śpi. Jeden jest. I dwóch na murach. Tego zabijamy szybko. Teraz tego. Kurde, akurat polemarcha teraz tu zmierza. No, trzeba odwrócić jakoś uwagę. A spalmy już te zapasy.
Też szczerze wam powiem, że robienie jednak tego portu Nisaja jest trochę głupim pomysłem. Z powodu jakby można w Megarze zrobić dwa ten. Trochę popełniłem błąd. Miałem w tym odcinku iść na walkę i dopiero w następnym robić ten port Nisaja, bo dużo, dużo bym tutaj zyskał. Chyba że zrobię jeszcze raz ten port, ale wtedy już nie będzie zapasów chyba. Bo nie pamiętam, jak to się robiło. To się rozpiły. Szczerze możecie mi przypomnieć. Bo nie wiem, czy zrobię drugi raz podbój w Megarze. Może samemu zrobię. Ja wiem, że to jest seria na 100%, ale takie rzeczy to można samemu robić. Właśnie. Co wy o tym sądzicie? Czy chcecie całkowitą serię na 100%, czy chcecie głównie fabułkę i czasami poboczność, a sobie sam mam robić rzeczy poboczne, takie trochę no no name. No i na przykład ten port Nisaja. Akurat on jest ciekawy, a na przykład jakiś inny pytajnik, jakiś, który w ogóle nie ma sensu. To po prostu idziesz, zabijasz i koniec. Na pewno chcecie to oglądać. Napisz, powiedzcie mi po prostu, widzowie. Czy całkowicie na 100%, czy nie? Ciekawi mnie, jaki to jest polemarcha. A, taki to sobie możesz, wiesz co robić. Dobra, mi możesz robić. O nie, bo... No zejdziesz tu, czy co robisz? Dobra. Masz loła. No i widzieliście. <laughs> Jak się skulił. I szczerze wam powiem, że zaraz się widzi... Znaczy, czekajcie, bo jeszcze co my mamy w tej lokacji? A, spalić zapasy i uwolnić tych więźniów. Dobra, to uwolnimy więźniów. Spalimy zapasy i zrobię cięcie. Trochę tutaj poszukam jakichś drobiazgów. A ich trzeba tak rozwiązać, dobra. Trochę poszukam drobiazgów i wrócę do was. Tylko po prostu robię cięcie. No. Czekajcie.
Idziemy po ostatnie, czy przedostatnie zapasy są tu. Czwarte. Tu jest wejście. No po prostu napiszcie mi później. Czekaj, tak. Gdzie są ostatnie zapasy? A to są tutaj. No gdzie? Gdzieś tu? Chwila, chwila. A są na pewno z tej lokacji? A nie, tam są, dobra. No. Miałem je zaznaczone. Przynajmniej spojrzałem. No więc ja tutaj poszukam drobiazgów jeszcze takich małych, że nie ma sensu po nie chodzić z wami, bo to po prostu strata waszego czasu. No więc mówcie mi, po prostu powiedzcie. Czy mam całkowicie na 100% robić, że wy też chcecie wszystko oglądać, wszystko, wszystko. Nawet te takie, można by powiedzieć, nudne odcinki. Znaczy moje odcinki nie są nudne, ale chodzi, że nudne lokacje. No to powiedzcie. Zrobię po prostu pod was, bo i tak zrobię to na 100%. Tylko zależy od was. Pokażę wam, ile PDK dostanę. 450. I ile czasu? Nie wiem, odejmijmy w 15 minut trochę. No, zaraz wracamy, ja tutaj pocisnę i zaraz wrócimy. Dobra, już jestem. Już w miarę tutaj porobiłem. O, jeszcze tutaj zapomniałem jakiegoś bicia. O, jeszcze tu? To ciekawe, przecież chodziłem tu. Dobra. Ciśniemy. Zobaczmy sobie na mapę. Gdzie my możemy jeszcze tutaj pocisnąć bez 20 minuta nagrywki. Tu? Dobra. To ja teraz kończę. I zostawię was z tą myślą na razie na dzisiaj. Czy na nowy rok. Pogadam z ludźmi. Spytam się ich. Wy mi też napiszcie, ci co będą oglądać ten odcinek.
No, więc w poniedziałek nie będzie raczej odcinka, bo zobaczę, jak to wygląda. No i najwyżej powiecie mi, czy chcecie wszystko oglądać, czy tylko jakąś fabułkę i czasami jakieś fajne lokacje. Spoko. I zadania oczywiście, bo zadania będę pokazywał wam. No dobra, to ja was teraz żegnam i do zobaczonka. I pamiętajcie, szczęśliwego nowego roku.